Kiedy potrzebujesz chwili wytchnienia, kiedy potrzebujesz czasu poza czasem, kiedy potrzebujesz się skoncentrować, możesz sięgnąć po runę Isę. Nie rysuj jej na, sie-, nie, na sobie, ja tego nie polecam, um, bo jest to runa lodu, możesz poczuć, że robi ci się zimno. Zawsze można ją narysować na karteczce, nawet położyć na nią dłoń, można ją przy sobie potrzymać na dany moment i poprosić o pomoc w koncentracji, poprosić o pomoc w nawiązaniu tego połączenia z naszym wyższym ja, poprosić o, um, o takie wyciszenie i zebranie swoich myśli na opracowanie strategii. Często Wam mówię, że Isa dla mnie jest takim okiem cyklonu. Okiem cyklonu, w którym mamy taki moment wytchnienia i możemy zebrać swoje myśli, przemyśleć, prze-, poukładać wszystko. E, i jakby będziemy gotowi, kiedy wszystko inne się zacznie dziać znowu, tak? Kiedy nadejdzie ta kolejna część tego zamieszania, to my już mamy opracowany precyzyjnie plan, tak? Więc do tego możemy używać runy Isy. To jest piękny moment wyciszenia, skupienia się, pobycia samemu ze sobą, jakby i nic wtedy do nas nie dociera, jesteśmy tylko my, nasz intelekt, nasz umysł, nasza koncentracja. Jak to już wszystko sobie zbierzemy, poukładamy, możecie wtedy wziąć i spalić tą karteczkę z runą Isa, dziękując jej za to, że Was wsparła w tym procesie. Trzymajcie się. Pa!